Malutki moje babie kochane. No, ty, ty male cemerlaki, no.
Co bym zaś głową nie wyrżł.
Male cemerlaki. No, tu ręka moja. No. Nie wyciągać. No. Trrr, male, trrr. Taka kozicka malutka, stajże tu. I serce moje to ty male. Ty malutki male. No, kochane. Taki, taki, taki cudowny baluś.
Jacek, bateria tu już się pokazuje.
No to poklaci nie zgasi, to włożymy drugą, bo przynajmniej że ten.
I taki cudowny, fajny baluś. No. Jakie piękne cioci.
A patrz, lampę może na razie, o, tu się świeci?
No. I takie owieczka malciupka, te malutki.
O, na razie daj tak.
No. Ju. Kochane, patrz.
Tu widać, tu to, no to.
To mamy cyciol? Zjady male jaśkowe, kochane. Jak się pięknie papo?
Hej, lese!
Stryku, pokażcie głowę.
I przecież widzisz moją głowę.
Będzie, będzie wstać znowu się na nowo, ne?
Nie widzę, bo nie...
Nie przypatrzę się temu strychowi, Jaworina. Strych dziś nie ma bo wczoraj był na sprzedaż baranów na małym cichym i
Przecież,
Aha.
no i przyszedł se troszkę tak po zbójnicku.
przecież, a nie przyszedł, a przyjechał.
Tak.
Przyjechał konickiem i dzisiaj jest godzina trzecia, a dopiero sejanicek wstaje. Ma go trzeba budzić, bo trzeba pomału to owce szczyty niegdzie się brunią po kratce, no bo...
A co będzie robił? No a jaku?
No bo potem jak pójdą w tej hole, jak będą miała małą wełnę, no to...
Ja już gadał, że dawno trzeba strzygać.
No dej, no.
Nie ma czasu.
Ej, ciu, bo za jeszcze diabli światu nie biorą, jeszcze tu porobimy.
Co z ta bateria mówi?
A Jacek nie pomoże nic przyjść?
No to jak się zgasi? Jo.
Jacek pomoże wam wypić po szczydzeniu.
Ej, on taki z państwa to nie za bardzo.
Tak?
Jacek wam pomoże wypić po szczydzeniu.
Tak? Jak on nie pije ty.
Nie pije jak, jak sam musi stawiać.
Musi stawiać, ale chyba łocipsu.
H N, pisze koniec.
No kończy się kartka, jest kręć do końca.
Kiedy to jest? dziewięćdziesiąt minut?
On tu...
sto dwadzieścia. Dwie godziny.
Zaraz będziemy patrzeć.
Na co?
Nie na to, co my uwidzieli.
No, na, na to strzydzenie?
No.
To musi się zaraz symnieć,
No.
Wiecie co?
nie?
Telewizorze.
To przywieziemy w niedzielę.
Czego?
Bo od razu nie, do telewizora tego nie podłączę, muszę kable wziąć.
Aha.
No nie.
A w niedzielę przywieziemy, co?
No dobra, no niech on będzie.
Chyba że w kamerze obejrzy. W kamerze ino je.
W kamerze to mało na tym, a tak to fajnie na tym kolorowo.
No przywieźcie. To uwidzimy tą siwą, jako się to strzyże.
Jak jeszcze nie stary znikło, to jeszcze idzie, nie?
No.
No jest idzie, na się kończy karta, to se kręci.
Ej, to my dziś państwu na odmianę strzyżemy.
<laughs> I tak jest.
Jak trzeba, to trzeba.
Jak ze zaskoczenia, to ze zaskoczenia.
No ale nie, bo ja zawsze tam od głowy strzygłem.
No.
No i to tak jak przy babie się trzeba brać pierwsze od głowy, potem a za dół, nic jako.
A dzisiaj widzisz, chyciłem się tylnej nogi i trzymie tylną nogę.
Coś się wam w cekie od tylnej nodze myślicie.
No chyba tak.
Ja i przecie kawaler, to nie ma dziły te.
A co by się tam miało chcieć?
Oj, tu lecę tam.
Ręki mi nie na rękę nic. A tobie?
Pewnie zaś na rękę.
Na rękę?
No.
Po co to już pojechał wczoraj?
Ej, a nie go dałem ci? Teraz będziesz narzekał, po coś pojechał.
Stryku, jak będziecie tak wartko szczygał, widzą w Ameryce, że fajnie szczydzecie, to was wezmą murzyną szczyć.
No dobra, ja już wystrzygę wszystkim.
No i prawie była ta czarna tak jak i murzyn.
I murzynki będę strzymale, nie tam, że murzynki.
Murzynki też was wezmą szczyć.
He?
Murzynki też można szczyć.
Ja bym wolał murzynki strzyc jako tego, jako murzynów.
Murzyna.
Nie, ona się strzygę dobrze, bo podrośnięta wełna ma, wełna ma fajną, tej.
I dobrze, że się tobie dobrze strzygam, ja się nie
Co ci tak ten się kręci tak?
Zaraz się będzie tobie.
Kańsi na, na noc zbite.
Już koniec będzie za chwileczkę, jeszcze się kręci.
Ho, ho, człowieku!
Tutaj się zesrał.
Jak bracie, nie trzeba kawy, bo czarnych kawy tu dość, no by nas zbierali.
No. Młynek.
Telo baby na serale ten kawę piją, by tu przyszły, to by my. Tu by my tej kawy.
A ja dzisiaj nie wypijam, miałem ważyć.
Pójdzie zaraz wypiję z moją łoszycą, jeszcze nie ma, jeszcze dwie to.
Miałem ważyć, ale nie miał się ważyć.
No. Tak, chwileczkę będzie.
Nie wstała, cześć.
Ja przecież cię wołał rano na cię, bo jak tam mogę, ale nie wstaj. Wyzwa się z longi, teraz ich poszedł, wiesz co po Maryśkę. Se myślę, no coś nie ze słowa, bo ci się coś nie stało, bo... No bo se myślę nie wstaje, nie?
No.
Ale se myślę, dobre jest. Teraz kiedyś się obezwał to.
Kręci się jeszcze?
Mhm.
Ej.
Bo tu jest sieczkę, jakie ino możliwe napisy, to tu są.
Ale spał, Jezus Maria. To bym nigdy tak we mnie nie spał jak ten dzisiaj.
No spałeś, chłopie, ja tu by łodzią tej, jak tam wołał na cię. A se myślę, bo nie zaparto się, no to...
Nie spał mnie.
No to se myślę szwałki, nie gdzieś śpi tego na wiadomo, że cię słyszał, z wodę puścił. No to se myślę coś źle, no.
Miałem już do sklepu, napił, ale już nie miał się.
Trzeba było zadzwonić do mnie, to ja by ci
No zadzwoń.
Co, kuski, kuski. Kuski.
Inaczej zeszli trochę.
Nie? I se mamy bacówkę taką gaci.
Tu inaczej zeszli.
Ale tu już będzie no, nogi jeszcze nogi nie szli.
No, no i ja wiem, ale przecie niżej.
Niżej to nie, bo i będzie zimno.
No. Będzie zimno.
Z nie musicie tak dokładnie, wiemy, że dobrze szczydzecie.
To, to jest Błażenka, to nic nie gadaj.
Pojedziecie ku tym murzynkom.
No pojadę, ja bym